W obecnej chwili w okresie wegetacyjnym jakiekolwiek aplikacje oprócz aplikacji nawozowych interwencyjnych i korekcyjnych nie mają sensu, ale powinniśmy właśnie w tym momencie zastanowić się nad optymalnym wykorzystaniem z punktu widzenia nawozowego i strukturotwórczego resztek pożniwnych. Skupmy się zatem nad przygotowaniem wszystkich tych resztek pożniwnych do prawidłowego ich rozkładu i wykorzystania jako nawozu czy elementu strukturotwórczego, jeżeli chodzi o całe stanowisko. Żeby prawidłowo przygotować resztki pożniwne, powinniśmy wykonywać przynajmniej 4 podstawowe czynności. Pierwszą czynnością to jest oczywiście odpowiednie rozdrobnienie słomy. Drugą czynnością jest odpowiednie wymieszanie w całym profilu glebowym. Nie chodzi tutaj tylko i wyłącznie o przyoranie tych resztek pożniwnych, ale równomiernie w całym poziomie płużnym wymieszanie tych resztek pożniwnych. Trzecim, bardzo ważną czynnością jest zaaplikowanie odpowiedniej ilości nawozów wapniowych celem uregulowania pH stanowiska. Dodatkowo także wprowadzeniem pierwiastka strukturotwórczego, jakim jest wapń. Czwartą i ostatnią czynnością to jest oczywiście bilansowanie składników pokarmowych, które wynosimy z plonem rośliny uprawnej. Dodatkowymi czynnościami, które powinniśmy wykonać, to oprócz oczywiście wprowadzeniem pierwiastka, jakim jest wapń, który jest pierwiastkiem bardzo istotnym z punktu widzenia parametrów gleby. Mówimy tu oczywiście o regulowaniu pH i wprowadzeniu składnika pokarmowego, jakim jest wapń. Jest oczywiście drugim pierwiastkiem jest oczywiście azot. Dlaczego mówimy o azocie? Azot z punktu widzenia rozkładu resztek pożniwnych jest bardzo istotny. Pierwszym powodem to jest to, że wszystkie mikroorganizmy, które rozkładają resztki pożniwne, będą konsumować ten pierwiastek, który jest zawarty na danym stanowisku. W momencie, kiedy mamy dosyć dużo tych resztek pożniwnych, tego azotu będą te mikroorganizmy konsumować w dosyć dużych ilościach, które mogą być niewystarczające w późniejszej uprawie rośliny następczej. Drugim powodem to jest wyrównanie stosunku węgla do azotu w przypadku resztek pożniwnych. Po to dajemy azot, żeby ten stosunek był zbliżony do stosunku, jakim charakteryzuje się próchnica, czyli 10 węgla do 1 azotu. W przypadku resztek pożniwnych ten bilans jest zupełnie inny. Mamy o wiele więcej węgla, tego węgla jest w zależności od gatunku od 30 do 60 węgla do 1 azotu. Ostatnią czynnością, którą moglibyśmy wykonywać i która jest jak najbardziej wskazana w szczególności na stanowiskach, gdzie tych resztek pożniwnych jest dosyć dużo, jest stosowanie preparatów zawierających kwasy humusowe.
Preparaty te w momencie aplikacji na resztki pożniwne ukierunkowują rozkład tych resztek pożniwnych w kierunku właśnie próchnicy. Jest to tak zwana wisienka na torcie. Jeżeli wszystkie te czynności, podstawowe kroki wykonamy, na samym końcu powinniśmy stosować odpowiednie produkty o wysokiej zawartości kwasów próchnicznych. Jednym z takich najlepszych moim zdaniem produktów obecnych na rynku jest Rosahumus. Powinniśmy go stosować w dawce 3 kg na hektar w oprysku bezpośrednio na resztki pożniwne. Jeżeli ktoś potrzebuje troszeczkę szybszego środka, jeżeli chodzi o aplikację, dobrym wyjściem i dobrą metodą jest stosowanie Startus Active Duo w ilości 3 litry na hektar. Jeżeli chodzi o stanowiska, gdzie niestosowany był rhizsoum, warto te aplikacje tych kwasów próchnicznych, czyli Rosahumusa i Startus Active Duo, łączyć właśnie z tym preparatem. Po pierwsze wprowadzamy kwasy próchniczne, które ukierunkowują rozkład resztek pożniwnych. Dodatkowo rhizsoum zapewnia odpowiednią ilość azotu, która jest wymagana do poprawnego i prawidłowego rozkładu resztek pożniwnych. Dodatkowo w tym czasie, gdy zaaplikujemy rhizsoum N+, produkt ten zapewnia też odpowiednią ilość azotu dla rośliny następczej w okresie jesiennym. Gorąco zachęcam do stosowania tego typu rozwiązań, czyli mówimy tutaj o stosowaniu produktu Rosahumus z Rhizosum N+ lub oczywiście w drugiej wersji Startus Active Duo też łącznie z Rhizosum N+, chociażby z tego powodu, że jeżeli chodzi o koszty i ekonomię stosowania tego typu rozwiązań, one są zdecydowanie lepsze w porównaniu do stosowania tradycyjnych nawozów azotowych w połączeniu z innymi produktami próchnicznymi.